Przygotowałem taki krótki materiał prezentujący rozdzielność podstawy czasu w oscyloskopach Unit na przykładzie tego modelu MSO 3000E, ale również będzie on dostępny w UPO 1000CS. Mam generator funkcyjny, jak widać, pierwszy kanał sinusoida 10 kHz, a na kanale drugim mamy 13,5 MHz, przebieg prostokątny. Uruchamiam funkcję AutoSet. No i jak obserwować takie te przebiegi o zmiennych parametrach, najgorzej chodzi o częstotliwość, równocześnie. Proszę zobaczyć, no albo obserwujemy kanał numer 2, albo kanał numer 1. Równocześnie jest ta obserwacja, no praktycznie rzecz biorąc, niemożliwa. Widać to. Te funkcje, oscyloskopy produkcji Unit, te najnowsze, mają taką funkcję multiscope, a więc rozdzielenie podstawy czasu dla każdego kanału osobno. I tutaj już prezentuję tak w telegraficznym skrócie, jak to wygląda. A więc uruchamiam tą rozdzielną podstawę czasu i proszę zobaczyć kanał pierwszy, kanał drugi, trzeci i czwarty. Akurat one są w tej chwili niepodłączone i wybieramy sobie na przykład kanał pierwszy i możemy regulować czułość napięciową, pozycję. Jest to widoczne. Wybieram dwójeczkę i również mogę regulować pozycję, czułość, tak aby to było jak najwięcej. Tutaj mogę wszystkie te parametry wejściowe kanałów regulować pierwszego, drugiego, a więc finalnie mamy tutaj 10 nanosekund, tutaj 20 milisekund, a więc trzy rzędy więcej. Ewentualnie można, tutaj zaprezentowałem to, w inny sposób to zrobić, a więc tutaj, gdy unieruchomimy i te kanały w tej chwili trzeci, no nie można ich wyłączyć, ale można na przykład je trójeczkę wziąć, żeby nam nie zaśmiecały teraz tego widoku. Widzimy, że są widoczne te przebiegi i spróbujmy teraz zmienić, jest wyłączone, ok, back, w pierwszym kanale podstawę czasu. Pierwszy to jest ta sinusoida. Można regulować. Można również regulować czułość tą napięciową. OK. Jest na środku dane. I teraz kanał numer 2. I w tym oto miejscu tutaj widać, jakie są wartości podstaw czasu. M1, M2 i tutaj te 3 i 4, które są odłączone. Zrobię ewentualnie zbliżenie i jeszcze raz powtórzę tę operację, abyście Państwo to dokładnie widzieli. A więc tutaj reguluję kanał numer 2, teraz kanał numer 1.
I ewentualnie jeszcze wróćmy raz tam do tej opcji, aby wszystkie naraz były wyświetlane, a więc to okno dzielimy na 4. Są widoczne i ta sama operacja. Regulacja podstawy, znaczy czułości napięciowej, podstawy czasu. Można sobie dowolnie regulować. Jest chwilowe opóźnienie, ale tutaj kanał numer 2 również regulujemy sobie. Możemy regulować czułość napięciową, a więc ekran jest podzielony na 4 części i możemy obserwować równocześnie 4 różne przebiegi. I takiej funkcjonalności do tej pory w tych najtańszych ekonomicznych oscyloskopach nie było. A firma Unit zaczyna to wprowadzać nawet w tej podstawowej serii UPO1000CS. Jak tylko dotrą na magazyn, zaprezentuję to właśnie na tym tańszym oscyloskopie. Dziękuję za uwagę.